Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale DUAlle. Dzisiaj oglądamy Overwatcha, kolejny odcinek. Połapiemy troszeczkę haksów. Mam nadzieję, że dalej będziemy robić dobrą rzecz, aby ta gra była troszeczkę płynniejsza, troszeczkę fajniejsza. Jedziemy. Mirage, pan podejrzany. O, tu już Griffin chyba poleci. Od początku. trzynaście zabójstw, pięć śmierci. Wszystko w siedem rund. Skaucik. Broń cheaterów, no tu ładny strzał za wupki Flaminga. Podejrzany od razu się wycofu-, wycofuje. Piękny bunny hop. Podejrzany się nie zatrzymuje tym bunny hopem. Tu nie ma błędów. Od razu flashbang. Wie gdzie jest, ale no Flaming szybszy. Chyba Flaming też coś ma po prostu. To jest lekko. Flaming czternaście fragów, czyli pewnie to jest pojedynek jeden na jednego. Pan podejrzany musi się troszeczkę dozbroić. Musi troszeczkę więcej podrasować swojego skilla. Aby nie być gorszy od pana Flaminga. Że jak to tak? Nie można sobie ustawiać haksów, jak ja sobie ustawiam. Flaming ko-, kontra pan podejrzany, Flaming jedzie. No ale poświęcił podejrzany <laughs> teraz przeciwnik swojego przyjaciela, aby zdobyć fraga na przeciwniku. Dobry mołotow. Ach, ta ściana nie skanuje. Nie z tej strony był przeciwnik po prostu. Idziemy na bombsite B. Podejrzany ma bombę, czyli pewnie będzie plantował. Kinate do kuchni. Tukan z A W P-ką, więc może... Może się jeszcze udać ta runda. To nie jest powiedziane, że już, już jest przegrana. Naprawdę tutaj terroryści muszą robić comeback. Będą skany z apartamentów? Mogą być, bo tu jest tak właśnie ustawiona paka, żeby te skany były. To jest dobry pomysł, ale nie skanuję. Dobry, bardzo dobry, szybki strzał. To, to jest szansa jeszcze. To tylko wallhack niestety. Tak naprawdę jakby za pierwszym razem antyterrorysta złapał pakę, to mógłby to w sumie chyba rozbroić. Nie wiem, czy miał defa w sumie, nie spojrzałem. Łosoś tu od razu. O, ale to snajperka. Przepraszam, Flaming.
Łosoś to dostał strzała na wyjściu. Podejrzany z A W P. Flaming już w oknie. Oj, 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 widzieliśmy to, widzieliśmy to. Flaming. Flaming się tu nie patyczkuje. On idzie po prostu na króla tej gry. Flaming po raz kolejny. Idziemy po Ace'a chyba. Czyli jednak Bunny Hop i Wallhack. No. Flaming już tu jest. A nie wiem, podejrzany ma skauta. Myślę, że ma A W P. No tak. Scout, skaucik. Wojna cheaterów, ale no. Jednostronna chyba. Tak, jest bardzo jednostronna tutaj. Flaming zdecydowanie przeważa. Wie, gdzie przeciwnicy wyskakują, wie jak to robi, jak strzelić, żeby zabić. Fragi się sypią jak z rękawa, jak z rękawa u Flaminga. Ale tutaj chyba już nie ma co oglądać dalej, po prostu przewiniemy sobie do końca, ocenimy demko, pozbędziemy się pana podejrzanego. Pan demko pana Flaminga też bym chętnie obejrzał, aby zbanować, ale na pewno wydaje mi się, że o tej porze pan Flaming również już... Nie, tu nie. Tutaj, tutaj, tutaj nie. Lecimy z kolejnym demkiem, ponownie Demirage. Mamy rozgrzeweczkę. Tak sobie przewiniemy. Chwilkę. I rozpoczynamy. Podejrzany jako antyterrorysta. Kryje bombsite A z U S P. Czy pod sobie pod drewno. Tu pierwszy strzał może być już. No tu wiesz, ktoś jest na rampie. Strajfuje. Normalne strzały. Na razie tutaj nic wielkiego nie ma. Do zobaczenia. Bomba zaplantowana na bombsite B. No jest duża przewaga terrorystów, więc prawdopodobnie jeśli tu jakiejś magii podejrzany nie pokaże teraz w tym momencie, no to to jest przegrana. No i nie pokazał, pniak wyskoczył, strzelił głowę. I antyterroryści z rundą eko. Pan podejrzany z digielkiem.
No się spali, no trochę późno ten smoke na gaszenie. Podejrzewam, że za chwilę się odpali kręcioła, bo coś się musi wydarzyć. Chyba za jednego magicznego headshota nikt go nie zreportuje. No to ładny strzał. No dwa strzały, no, no za to poszły reporty, no, błagam. Wylecieli na długą, dwa strzały. Tutaj to nie ma nic podejrzanego. Dostał pewnie info, że ktoś jest w pałacach. Eee, być może tutaj. Do tego no-scope'a. No dobra, runda za wupką po prostu podejrzanego. Pytanie, jak to dalej będzie siedziło, jak no to będzie taka jedna runda po prostu, a dalej za chwilę dostanie cztery banie, no to też... No takie strzały też siadają, no, no nie można powiedzieć, że nie, każdemu chociaż raz mi się wydaje, taki strzał siadł. No teraz już podejrzany wie, skoczył, nie oddał strzału. Bulldog jeszcze walczy. Po raz kolejny. <laughs> Nie no, to dobra runda. Ale nie podejrzana. Ładnie wierzy teraz. Taka runda półeko. Oj, no teraz ładna głowa siadła. No tutaj w plecy, no to miał czas, miał chwilkę, wcelował się, strzelił. Łupa na rampie, zobaczmy jak... No to chyba widział tą głowę. Dlatego tak w nią celował. No teraz też ładna głowa. Coś pod przycisk, ale chyba nie jeszcze. No w końcu mamy ciekawe demko, tak? W końcu jest jakieś demo, które można obejrzeć do końca po prostu i będziemy mogli je ocenić, bo na razie ciężko o takie demka, które trzeba oglądać do końca, aby mieć pewność. No tu strzał dobił. Wiedzieli, że jest na rampie, więc Terrorysta musiał wrócić po bombę. Po raz kolejny do okna, tak, z A W P-ką. Ale tam jest rush B. Pałacami. Ktoś zejdzie do piwnicy. No, smoki. Nie, nie, tam jest rush B. Podejrzany. No z Digla strzela magicznie. Oj. Oj. Te, te strzały z Digla coraz bardziej mi się nie podobają. Może to być runda, może dwie, ale no to jest maksymalnie jedna głowa na, na rundę. No wiadomo, strzelają prosi po pięć headów w rundzie i to naprawdę w magiczny sposób. Ale wydaje mi się, że to raczej mecz o mistrzostwo <laughs> Counter-Strike'a nie jest. Strzały z A W P raczej normalne. Szybkie, ale normalne. Tutaj Deagle jest dość randomową bronią. On nie strzela co, co każdy strzał w głowę. Tu słyszał chyba wskakiwanie. No teraz nie trafił no scope'a. Za to strzały z Digla, za to poszły reporty, bo te strzały z Digla są magiczne i są podejrzane. I tutaj rozumiem terrorystów, że poszły reporty. Z kolejną na długą, ale na długiej nikogo nie ma. Patrzymy, bombsite A jest atakowany. Rampą trójka. W pełnym przybliżeniu. A, dostał tam flashem <laughs> żaba. Jeden H P zostało. No wie, tu słyszał. Konektor, słyszy strzały, widzi strzały, także... No głowa wpadła, bo <laughs> terrorysta kucnął. Siódma runda. Jeszcze jedna w takim razie. Nie, to będzie ósma runda już. To to jest ostatnia runda. No nie wiem, no może chłop faktycznie strzela magicznie z tego digla. Celował się, strzelił. Terrorysta nie trafił. Jest frag. Ciekawa pozycja, ciekawe jak to ją sprawdzi.
Ja twierdzę, że chłop jest czysty. Nie, trzeba mieć stuprocentową pewność, ja takiej stuprocentowej pewności nie mam. Zobaczą to inni ludzie, oni to ocenią jeszcze raz. Ja daję taki werdykt. Lecimy dalej z następnym demkiem. I mamy następne demko. Następne demko to Overpass. Co? To coś nowego, rzadko są tema z Overpassa. Rozgrzewkę sobie przewiniemy. Czyli pierwsze osiem rund zobaczymy. I rozpoczęliśmy. Podejrzany antyterrorysta. Idzie na bombsite B. A tu będzie wejście na bombsite B. Także już możemy od razu zobaczyć jakąś akcję. U S P. Ten pierwszy obrońca bombsite'u powalony. Ciekawe. Oj, no dobrze. Oj, dobra. Będzie czekał na kolegę, aby odbijać. Aż te główki wpadły. Przez chwilę próbuję strzelać normalnie, czy nie rozumiem, o co tu chodzi. No przecież, chłopie, no przecież możesz <laughs> takiego aimbota, że nie rozumiem, o co tu chodzi, po co coś takiego. Chcę pokazać na ostatnim... Jeszcze przegra rundę przez to, no. A zdobył Ace'a, aha! Jeszcze Ace'ik był. No i mamy Bunny Hopika. Piękny. Pomylił się. Chyba tu jakiś aimbocik jest pod przycisk po prostu. Tak jak przy poprzednim demku mieliśmy jakieś wątpliwości, no tak tutaj nie mam ich żadnych. No, nie trzeba być znawcą C S A, ani mistrzem świata, no ale wszyscy widzą, jak jest. Bunny hop perfekcyjny, strzały kosmiczne.
Także no, report całkiem zasłużony. No teraz akurat chyba podeszli po prostu pod te strzały. osiem, dziewięć, to nie, ktoś jednego fraga zabrał. Jednak w dwie rundy mieć sto procent fragów to... A, bomba nie leży, bomba nie jest podłożona, także spokojnie może grać. Spokojnie, jeszcze pan podejrzany. Podejdzie do bomby, pójdzie nejdzik. No to chyba nie będzie zaskoczenia. Ale pan podejrzany wie, ale to jest gracz. Ale on to dobrze robi. Tupnął jak słoń. Terrorysta musi albo plantować, albo zginąć, bo tutaj innej opcji już chyba nie ma. Dla mnie pełny repertuar u pana podejrzanego. A jeszcze zobacz. To są dwie rundy, także zobaczymy jeszcze z dwie, trzy, żeby mieć pewność. No pan chłop jest przepiękny. To już, już wiedzą, że pan podejrzany bardzo szybko teleportuje się na długą. Ale terroryści na razie rozbici. Szybka runda. Podejrzany już wie, że tam się czai. E, że nie, nie ma sensu rzucać najda. Przeciwnik jest za daleko. I w plecy łatwy frag. Będzie druga kosa. No niestety. A to jeszcze może griefing tutaj dołożymy. Znaczy wydaje mi się, że to już bez znaczenia i bez sensu, więc pana podejrzanego pożegnamy. Będzie wejście monsterem. A K cesarzowa. To, to są, to nie są tanie skiny. Chyba że to jest... Nie, przepraszam, przecież to A K jest... Oni są po antyterroryzmie, to nie jest jego A K. No tak. A tu po prostu nie pokazuje, że to jest A K gracza tego i tego po prostu. To jest A K cesarzowa. Dostał tym flashem.
No, będzie, będzie, będzie ciche podejście. Będzie głowa. Ale full control. Full control, wiedział wszystko. Wyjdzie czy nie wyjdzie? Jeszcze szybki nejdzik. Szybkie schowanie się, bo przecież... Trafi? Trafi. Czwarta runda, podejrzany ma czternaście fragów. czternaście fragów, cztery rundy. Będzie kostka? Nie będzie kostki. Nie. Może? Jeszcze spróbuję. Jeszcze chyba spróbuję kostkę. Piramida obity. Raczej nie zasejwuje A W P. Piramida walczył, ale no niestety nic się nie dało zrobić. Dwie A W P po stronie. Nawet, nie, dwie. Po stronie antyterrorystów. Uff, podejrzany ma jeszcze taką umiejętność, że idzie tam, gdzie akurat jest atak, bo do, do, do A W P. No to może być kolejny ejsik. A, jeszcze z digielka porozdaję troszeczkę. Ace'a nie ma, ale są trzy fragi. siedemnaście fragów w sześć rund. To jest dobry wynik. Się okaże, że zbanowaliśmy Simpla, to przynajmniej jakieś osiągnięcie. Aczkolwiek nie wydaje mi się. Teraz nikogo nie ma, więc wychylamy monsterem. Szybki bunny hop, żeby dogonić przeciwników. Nie trzeba nic sprawdzać, przecież wiadomo, że nigdzie nikogo nie ma, można iść na nożu. A nie zdążył. Jeszcze na długiej reszta przeciwników. No i kto pierwszy? A, a to ośmiornica. Skanuje ten murek?
I to idealnie w głowę skanuje. siedemnaście fragów. Średni damage na rundę to dwieście czterdzieści pięć. No ładny. A W P Mortis. Trafi? Aj, nie trafi. No, ciekawy. Wie, wiedział, że był <laughs> wcelowany, wiedział. Spojrzy się jeszcze na schody, bo tam jest też przeciwnik, który schodzi właśnie teraz. No proszę. No tak, jeden H P ma Robin. To jest... Cóż, no... Oczywiste, oczywiste, oczywiste. Także na dzisiaj to tyle. Zbanowaliśmy paru haksów. Wydaje mi się, że jesteśmy spełnieni tym odcinkiem, że wszystko poszło tak, jak powinno. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Chętnie przyjmę każdy like, każdą subskrypcję dla rozwoju kanału. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć.